W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
To wydarzenie światowej rangi, na które do Poznania chętnie przyjeżdżają również goście z zagranicy. Na Międzynarodowych Targach Poznańskich rozpoczął się Poznań Motor Show dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wydarzenie potrwa do niedzieli. W sobotę dwudziestego szóstego kwietnia, w dniu pogrzebu papieża Franciszka, w Polsce będzie obowiązywać żałoba narodowa. W czasie żałoby flaga Polski ma być opuszczona do połowy masztu. Wojewoda wielkopolska Agata Sobczyk nie wprowadza zarządzenia zawieszającego organizowanie imprez rozrywkowych i artystycznych na terenie województwa. W poniedziałek piątego maja, tuż po długim weekendzie, rozpocznie się kolejny etap prac torowo-sieciowych w Poznaniu. Tym razem drogowcy zajmą się wschodnią częścią węzła A W F na skrzyżowaniu ulic Królowej Jadwigi, Strzeleckiej i Drogi Dębińskiej. Mateusz Wawrowski to pasjonat klocków Lego, który na co dzień jest motorniczym. Z blisko sześciuset klocków stworzył miniaturę autobusu Nesobus, którą aktualnie można podziwiać na wystawie Światowej Expo w Osace.